Firma Auto Kompleks zlokalizowana jest w Częstochowie przy ulicy Sawinowskiej sto pięćdziesiąt trzy. Firma Auto Kompleks zajmuje się blacharstwem samochodowym, lakiernictwem samochodowym i mechaniką samochodową. Świadczymy również usługi w zakresie ubezpieczeń komunikacyjnych, jak i likwidacji szkód komunikacyjnych.
Witam właściciela firmy samochodowej, serwisu samochodowego blacharsko-lakierniczego pana Sławomira Pukę.
Likwidacja szkód komunikacyjnych polega na tym, że klient przyjeżdża do nas, zgłasza tutaj na miejscu szkodę i więcej go nic nie interesuje. Naprawa, jak i wszelkie formalności związane z firmą ubezpieczeniową załatwia nasz zakład. Prowadzimy w szerokim zakresie mechanikę samochodową. Zakład istnieje od pół wieku. Wcześniej w tym miejscu prowadził ten zakład mój ojciec. dwadzieścia pięć lat temu ja przyjąłem działania w tym zakresie. Świadczymy usługi solidnie, rzetelnie i tanio. Serdecznie zapraszamy.